Przepraszam.
O, dzień dobry Państwu. Z racji, te, z racji tego, że Kamil właśnie opuścił nas, ponieważ dostał telefon, bardzo serdecznie chcieliśmy Państwa zaprosić już w sobotę o 23 na kabareton opolski.
Kamil poszedł dzwonić. Ale żeby nie było, Kamil tam będzie. On do tego czasu wygada się przez telefon, załatwi wszystkie minuty, sprawy, popłaci rachunki i przybędzie na pewno na ten kabaret.
Akurat skończymy nagrywać i on przyjdzie.
Rozmawiam.
Także do widzenia.
Pytają, pytają nas o numer rejestracyjny samochodu, no nie wiem.
Y, To jest taki numer rejestracyjny samochodu, którego w Polsce nie ma nikt.
Tak. Drodzy Państwo, y, bardzo serdecznie zapraszamy, bo będą bardzo dużo premier się pojawi. A w ogóle chciałem powiedzieć, że w ogóle to jest bardzo wyjątkowa rzecz ten kabareton w tym roku, bo Ada urosła. Eee, tak, urosła.
Urosłam o 14,5 cm. Mogę pokazać, ale nie mam tak rozciągniętych butów.
Niestety.
Teraz o szczupakach?
Tak, nie. Nie, nie mówimy o dowcipach.
Teraz możemy opo-
I już zapraszamy o 20, o 23. Ale w czerwcu.
23 w sobotę TVP1.
Tak.
Siedźcie przed telewizorem i po prostu przygotujcie sobie te napoje, te chipsy, to wszystko, żeby nie było łażenia, że się koncert muzyczny skończy i później tak.
Tam, Kamil. Żonę sobie przygotujcie.
I później takie połóżcie tą żonę, opakujcie ją czymś i niech ona tam leży już. Niech ona tam już leży, a nie takie łażenie po domu, że teraz po chipsy, teraz do toalety.
Tak.
To proszę załatwić przed i siedzieć.
Ale proszę nie żreć tych chipsów tak od razu, bo to, to głośno, to, to, to jest głośno słychać.
Tak.
To zwłaszcza, że my jako pierwsi będziemy występowali, więc to na początku nie jedzcie chipsów, potem można.
Sadzić. Tak. Sadzić i ciamkać, tak śliną rozpuścić, nie gryźć, bo przecież to hałas jest, no.
Potem, a potem jak róż wszyscy razem do spania.
Jak co?
Jak róż.
Jak róż,
A
Jak róż
wszyscy razem
róż?
i tulipanów i fiołków.
do spania.
Róż chodzi razem spać.
Jak różnych kwiatów.
Tak.
Proszę Państwa, i jeszcze chciałam bardzo ważną rzecz powiedzieć.
Bardzo.
To są moi koledzy. Zapraszamy.
Zawsze mówiła przyjaciele.
No trudno, co zrobić. Eee.
A teraz na pociechę chodźcie, opowiem dowcip.
Mów.
Pływają sobie dwa szczupaki w jeziorze.
Wow! A, jeszcze nie, przepraszam.
I jeden mówi do drugiego. Słuchaj, stary, musimy uważać, bo tam na brzegu jest wędkarz. A ten drugi mówi, spoko, to mój wujek.
Yeah! Gromkie brawa!
Dziękuję za uwagę.